Zawsze wierzyłam, że moje małżeństwo jest szczęśliwe. Taki, na który każdy patrzy i myśli, ta para naprawdę się kocha. Mój mąż, Daniel, był pewnym siebie, charyzmatycznym mężczyzną i zawsze starał się pokazywać innym, jak bardzo jesteśmy sobie bliscy. Miał najlepszego przyjaciela, Thiago, który był częścią naszego życia, jak gdyby był członkiem rodziny. Obaj razem dorastali, dzielili się historiami z dzieciństwa i zawsze mówili, że są jak bracia. Thiago był przy nas w każdej ważnej chwili naszego życia. Kolacje, imprezy, urodziny. Nawet w podróży zawsze znajdował sposób, żeby być obecnym. Nigdy nie widziałam w tym problemu, ponieważ dla mnie było czymś normalnym, że mój mąż miał u boku kogoś, komu ufał. Zawsze byłem bardzo otwarty i kilkakrotnie to ja proponowałem mu, żeby nas odwiedził lub żeby towarzyszył nam w wycieczce. Byliśmy jak nierozłączne trio. Jednak z czasem zacząłem zauważać drobne szczegóły, na które wcześniej nie zwracałem uwagi. Szybkie spojrzenia wymieniane między nimi w trakcie pewnych rozmów, chichoty, które zdawały się mieć jakieś ukryte znaczenie, a nawet pewne żarty, które pozostawiały we mnie dziwne uczucie. To nie była zazdrość, nie było to nieufności, to była po prostu intuicja, która podpowiadała nam, że coś jest nie tak. Zignorowałem to. W końcu nie chciałem stwarzać problemów przez coś, co mogło istnieć tylko w mojej głowie. Ale prawda jest taka, że gdzieś głęboko w środku coś było nie tak i dowiedziałam się o tym dopiero, gdy było już za późno. To była noc jak każda inna. Kończyłam nakrywać stół do kolacji w kuchni, gdy Daniel wrócił z pracy. Wydawał się spokojny, nawet bardziej podekscytowany niż zwykle. Usiadł przy stole, wziął szklankę wody i ni z tego, nizowego powiedział coś, co sprawiło, że całe moje ciało zamarło. A co, gdybyś spędził noc z Thiago? Zamarłem. Powoli odłożyłam sztućce i spojrzałam na niego, spodziewając się, że zacznie się śmiać i powie, że to był kiepski żart. Ależ nie. Nadal patrzył na mnie poważnie, jakby po prostu proponował coś zwyczajnego, na przykład podjęcie decyzji, co zamówić na kolację. Moją pierwszą reakcją był nerwowy śmiech. Żartujesz, prawda? Zapytałem, próbując dojrzeć na jego twarzy jakikolwiek ślad ironii. Ale Daniel się nie wycofał. Wręcz przeciwnie, powiedział, że ufa mi i Thiago i że może to być ciekawe doświadczenie dla każdego. Wtedy zrobiło mi się niedobrze. To nie był żart. Mój mąż proponował coś nie do pomyślenia z takim chłodem, że mnie to przeraziło. Wstałem oburzony, próbując zrozumieć, skąd to się wzięło. Czy ty oszalałeś?
Zapytałam, ale on tylko się uśmiechnął i powiedział, że to nic wielkiego i że nie powinnam tego brać tak poważnie. Ogarnęła mnie mieszanka złości i smutku. Czy on naprawdę tak mnie postrzegał? Jako ktoś, komu można by zaoferować przysługę. Poczułem gulę w gardle. Z jednej strony miałam ochotę krzyczeć i żądać wyjaśnień. Z drugiej strony, coś we mnie mówiło mi, że ta rozmowa ujawni coś o wiele większego na temat naszego małżeństwa. Nie chciałem w to uwierzyć, ale ta sytuacja uświadomiła mi, że od dłuższego czasu coś było nie tak. Daniel, którego znałem, nigdy by czegoś takiego nie powiedział. Albo może nigdy nie poznałabym Daniela. Gniew zaczął ustępować dziwnemu uczuciu, którego nie potrafiłem nazwać. Poczułam się zdradzona, zlekceważona, ale jednocześnie ciekawa. Nie z powodu tego, co zasugerował, ale z powodu powodu. Dlaczego uważał, że to normalne? Co tak naprawdę działo się w jego głowie? I co najważniejsze, czy Thiago wiedział o tym absurdalnym pomyśle? Serce waliło mi jak szalone i wiedziałem, że tej nocy nie zasnę. Coś we mnie zmieniło się na zawsze i od tamtej pory nic już nie było takie samo. Następnego dnia nie mogłam już udawać, że nic się nie stało. Absurdalna propozycja Daniela wciąż rozbrzmiewała w mojej głowie i musiałam się dowiedzieć, czy Thiago był w to zamieszany. Czy on wiedział? Czy zaakceptował ten pomysł, zanim mnie o to zapytano? Serce waliło mi w piersiach, gdy podniosłam słuchawkę i wysłałam wiadomość. Czy możemy porozmawiać? Muszę coś zrozumieć. Niedługo potem odpowiedział, proponując spotkanie w kawiarni niedaleko mojego domu. Kiedy przybyłem, Thiago już tam był i patrzył na mnie podejrzliwie, jakby wiedział, że nie przyszedłem na zwykłą pogawędkę. Usiadłem naprzeciwko niego i powiedziałem wprost. Czy Daniel rozmawiał z tobą o wczoraj? Wziął głęboki oddech, przesunął dłonią po karku i skinął głową. Ale najbardziej zaskoczyło mnie to, co powiedział później. Poczułem się nieswojo. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że powie coś takiego. Ale szczerze mówiąc, to nie był pierwszy raz, kiedy pomyślałam o tobie w ten sposób. Moje serce zaczęło bić szybciej. Spodziewałam się zaprzeczenia, szoku, czegokolwiek, ale nie wyznania. To, co miało być konfrontacją, przerodziło się w napiętą sytuację. Chciałem poczuć złość, odejść i zakończyć tę sprawę, ale zamiast tego spojrzałem na Thiago w zupełnie inny sposób. Po raz pierwszy zauważyłem szczegóły, na które wcześniej nie zwracałem uwagi. Sposób, w jaki na mnie patrzył, sposób, w jaki jego głos stawał się niższy, gdy do mnie mówił.
Zawsze tam było, ale jakoś nigdy nie pozwalałam, żeby przyszło mi to do głowy. Ale teraz, po tym, co zrobił Daniel, było tak, jakby drzwi zostały otwarte. Byłam rozdarta pomiędzy złością, którą czułam do męża, a nowym uczuciem, które zaczęło się we mnie pojawiać. Czy to, co czułem, było prawdziwe, czy też stanowiło tylko konsekwencję emocjonalnej zdrady, której doznałem? Thiago nie był po prostu przyjacielem mojego męża. To był ktoś, kto nagle dostrzegł mnie w sposób, w jaki Daniel nie widział mnie od lat. I w tym momencie, po raz pierwszy od dłuższego czasu, poczułam się naprawdę potrzebna. Po tej rozmowie z Thiago coś we mnie się zmieniło. Próbowałam przekonać samą siebie, że to tylko szok wywołany sytuacją i że to nowe uczucie minie. Jednak z upływem dni zdałem sobie sprawę, że nie mogę wyrzucić tego momentu z głowy. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam się zauważona i naprawdę pożądana. I nie dlatego, że ktoś chciał mnie wykorzystać jako absurdalny pomysł, ale dlatego, że byłem dla kogoś ważny. Wiedziałam, że poddanie się temu impulsowi może wszystko skomplikować, ale w tamtej chwili moje pragnienie, by poczuć się wyjątkową, przemówiło głośniej. Tydzień później stało się to, co nieuniknione. Thiago i ja spotkaliśmy się ponownie, tym razem bez wymówek, bez pretekstów. Po prostu chcieliśmy. Pierwszy dotyk był pełen niepewności, jakbyśmy oboje wiedzieli, że to źle, ale byliśmy już za daleko, żeby się wycofać. Jednak w miarę upływu nocy, to co wydawało się tylko chwilową pomyłką, przerodziło się w coś o wiele poważniejszego. To nie było tylko pożądanie, to był sposób, w jaki na mnie patrzył, jakbym była jedyną osobą na świecie. Chodziło o uczucie widoczne w gestach, o dbałość o każdy szczegół, o rzeczy, o których istnieniu nie miałam pojęcia na moim ślubie. Nie wyglądało na to, że Thiago żyje tylko chwilą. Prawda była w każdym słowie, w każdym dotyku, w każdej ciszy między nami. Stojąc obok niego, uświadomiłam sobie, jak bardzo przyzwyczaiłam się do tego, że w moim własnym związku jestem niewidzialna. Danielowi od dawna na mnie nie zależało i nawet nie zdawałam sobie z tego sprawy, że to akceptuję. Ale teraz, mając przed sobą kogoś, kto naprawdę chciał być ze mną, nie mogłam już ignorować pustki, jaka istniała między mną a moim mężem. Ta noc nie była zwykłą pomyłką. To było przebudzenie. Kiedy się żegnaliśmy, wiedziałem, że nic już nie będzie takie samo. Nie byłam już tą samą osobą, która przyszła na to spotkanie pełna wątpliwości. Przekroczyłam pewną granicę, ale wbrew temu, co sobie wyobrażałam, nie czułam się winna. Poczułem, że żyję. I być może to było najbardziej przerażające.
W dniach, które nastąpiły po tej nocy z Thiago, coś we mnie się zmieniło. Próbowałam zachowywać się normalnie, ale nie potrafiłam już patrzeć na Daniela w ten sam sposób. On natomiast wydawał się spokojny, jakby całkowicie zapomniał o naszej absurdalnej rozmowie. Ale zaczął zauważać, że jestem inny. Drobne szczegóły, takie jak mój brak cierpliwości, moje milczenie w momentach, w których normalnie bym zareagował, mój brak zainteresowania ich rozmowami. Nie zależało mi już na zachowaniu pozorów. I po raz pierwszy zdał sobie sprawę, że jego pomysł wymknął się spod kontroli. Na początku Daniel myślał, że to tylko moja gra, może prowokacja. Ale potem zaczął zdawać sobie sprawę, że jestem bardzo wycofany. Nie sprzeciwiałem się, nie próbowałem niczego wyjaśniać. Pozwoliłam, by czas płynął, jakby on już nie był częścią mojego życia. Wtedy zaczął nabierać podejrzeń. Pewnej nocy, bez ostrzeżenia, spojrzał na mnie i zapytał: ty i Thiago, coś się między wami wydarzyło? Widziałem w jego oczach, że już znał odpowiedź, ale nie chciał w nią uwierzyć. Cisza, która zapadła po pytaniu, wystarczyła, żeby wszystko zrozumiał. Nie powiedziałem ani słowa, ale moje spojrzenie zdradziło prawdę. Stał przez chwilę nieruchomo, wziął głęboki oddech i wtedy, zamiast wybuchu gniewu, którego się spodziewałem, zobaczyłem coś innego – upokorzenie. Nie miał pojęcia, że naprawdę mogę się poddać. Dla niego to wszystko było jedynie odległą ideą, mało prawdopodobnym scenariuszem, który nigdy nie miał się ziścić. Ale teraz to się wydarzyło i nie wiedział, jak sobie z tym poradzić. Daniel zaczął unikać mojego wzroku, jakby moja obecność była nieustannym przypomnieniem tego, co sam spowodował. Człowiek, który kiedyś myślał, że ma wszystko pod kontrolą, teraz wydawał się zagubiony. Próbował udawać, że nic się nie stało, ale było już za późno. Gra, którą rozpoczął, obróciła się przeciwko niemu i teraz po raz pierwszy to on poczuł się zdradzony. Ale najgorsze w tym wszystkim było to, że przestało mnie to obchodzić. Przez następne kilka dni czułem, że w mojej głowie panuje huragan. Wiedziałem, że nie mogę dłużej tak postępować, ale podjęcie ostatecznej decyzji nie było takie proste. Z jednej strony były lata małżeństwa, życie budowane u boku Daniela, wspomnienia, które mimo wszystko wciąż istniały. Z drugiej strony był Thiago, który sprawił, że zobaczyłem wszystko, co mi umykało. Ale najważniejszym pytaniem nie było wybieranie między tymi dwoma. Wybierałem siebie. Czy mógłbym pozostać w małżeństwie, w którym traktowano by mnie jak coś jednorazowego? Odpowiedź nadeszła szybciej niż się spodziewałem. Pewnej nocy, po kolejnym dniu ciszy i napięcia w domu, zadzwoniłem do Daniela, aby porozmawiać. Już wiedział, co go czeka. Usiedliśmy naprzeciw siebie i powiedziałem wprost: nie mogę tu dłużej zostać.
Nie sprzeciwiał się, nie błagał, nie próbował przekonać mnie do zmiany zdania. Po prostu opuścił głowę, jakby już pogodził się z nieuniknionym. W głębi duszy myślę, że zawsze wiedział, że ten dzień nadejdzie. Wstałem, poszedłem do sypialni i zacząłem pakować swoje rzeczy. Uczucie ulgi pojawiło się jeszcze zanim wyszedłem za drzwi. Czy Thiago na mnie czekał? Tak. Ale ta decyzja nie dotyczyła jego. Chodziło o mnie, o moją wolność, o to, żeby dać sobie szansę na prawdziwe szczęście. Kiedy się spotkaliśmy, przywitał mnie mocnym uściskiem, ale nie próbował niczego obiecać. Nie powiedziałem, że wszystko będzie dobrze, ani że będziemy mieć zapewnioną przyszłość. On po prostu tam stał, ze mną, w tej chwili. A może właśnie tego potrzebowałem. Teraz, w obliczu nowego etapu mojego życia, pozostały wątpliwości. Czy to, co wydarzyło się między nami, było tylko konsekwencją tego, co przeżyłam z Danielem, czy też czymś, co naprawdę może trwać? Nie miałem odpowiedzi na to pytanie. Ale po raz pierwszy od dłuższego czasu chciałem się tego dowiedzieć. Bez pośpiechu, bez strachu, nie pozwalając, aby ktoś inny decydował za mnie. Czas mijał, a sprawy zaczęły się układać w sposób, którego nigdy bym nie przewidział. Rozstanie z Danielem odbyło się w ciszy, niemal tak, jakby zostało spisane zanim jeszcze nastąpiło. Nie próbował niczego zmieniać, po prostu to zaakceptował, być może dlatego, że w głębi duszy wiedział, że to on ponosi największą winę. Człowiek, który myślał, że ma wszystko pod kontrolą, przegrał właśnie dlatego, że za bardzo zaufał swojej pewności. A ja byłem wolny. Ale co zrobić z tą wolnością, to było coś, czego wciąż nie rozumiałem. Thiago pozostał przy mnie, ale bez obietnic, bez wielkich deklaracji na temat przyszłości. Pokazał mi, że to, co mamy, nie jest chwilowym błędem, ale czymś, co trzeba rozwijać, żeby stało się czymś trwałym. Po raz pierwszy od lat żyłem chwilą obecną i nie próbowałem planować każdego szczegółu tego, co będzie dalej. Być może to była największa różnica między nim a Danielem. Podczas gdy jeden z nich zawsze próbował dopasować mnie do swoich zasad, drugi po prostu pozwalał mi być tym, kim naprawdę byłem. Ale czy to wszystko oznaczało, że znalazłam prawdziwą miłość? Czy po prostu dałem się ponieść emocjom chwili potrzeby i buntu? To było pytanie, na które nawet ja nie potrafiłem odpowiedzieć. Może niepewność przyszłości miała dla mnie znaczenie, ale decyzja, którą podjęłam, wybrałam siebie, zanim zrobiłam cokolwiek innego. Nie potrzebowałam już męża, który mnie nie cenił, ani romansu, który był tylko schronieniem. Musiałem nauczyć się być samowystarczalny.
Nic już nie było takie samo i byłem z tym pogodzony. Cel podróży wciąż nie był pewny, ale po raz pierwszy byłem gotów pozwolić życiu mnie zaskoczyć. Tylko czas pokaże, czy Thiago będzie częścią tej nowej fazy. Ale niezależnie od tego, wiedziałem, że najgorszym wyborem byłoby pozostanie w miejscu, w którym nie jestem szczęśliwy.